Na ulicach Nowego Jorku, w cieniu bloków, gdzie życie potrafi złamać człowieka szybciej niż stalowe pręty, narodził się ruch, który odmienił życie tysięcy młodych ludzi. Ruch, którego początkiem nie był sport, ale druga szansa, nadzieja i człowiek, którego historia mogła zakończyć się za kratami, ale zaczęła się od nowa, na drążku. To jest opowieść o gigancie. O tym, jak wyszedł z więzienia i postanowił, że już nikt z jego dzielnicy nie pójdzie tą samą drogą. Zanim stał się legendą, był jednym z wielu. Nie miał wzorca, nie miał kierunku. Ulica była jego szkołą, twardą, bezlitosną, uczącą, że przetrwanie to jedyna wartość. Giant dorastał w świecie, gdzie droga była prosta. Jeśli nie masz celu, ktoś inny da ci cel. I tak zaczęły się problemy. Złe decyzje, złe towarzystwo, szybkie pieniądze. W końcu przyszła ta noc, po której wszystko się urwało. Wyrok, kraty, cisza. Dla wielu to koniec. Dla niego początek. Za kratami nie ma udawania. Tam nie liczą się słowa, tylko to, kim naprawdę jesteś. Giant trafił w świat, gdzie słabość oznaczała przegraną. Ale zamiast dać się złamać, zaczął rosnąć. Dosłownie. W więzieniu znalazł coś, czego wcześniej nie miał. Dyscyplinę. Zaczął ćwiczyć dzień po dniu, bez sprzętu, bez motywacji z zewnątrz, bez niczego. Oprócz decyzji, że nie wróci do życia, które go tam zaprowadziło. Ciało rosło, siła rosła, ale najważniejsze, rosła świadomość. To nie mięśnie były jego ratunkiem. To zmiana myślenia. Kiedy Giant wyszedł, wiele osób czekało, aż znowu upadnie. Ale on miał plan, który szokował wszystkich. Zamiast wrócić do dawnego życia, wrócił tam, gdzie kiedyś zaczynał. Na osiedlowe place. Te same, które wychowały go w chaosie. Tym razem nie po to, żeby niszczyć, ale żeby budować. Zaczął trenować na drążkach, przyciągając uwagę młodych. Szybko zauważyli, że ten ogromny facet, którego bali się mijać na ulicy, miał coś, czego oni szukali. Szacunek, którego nie trzeba było zdobywać przemocą. Z czasem wokół giganta zaczęli zbierać się chłopacy z okolicy. Niektórzy z problemami, inni z frustracją, jeszcze inni bez przyszłości. Wszyscy znaleźli to samo. Miejsce, gdzie mogli wyładować emocje inaczej niż na ulicy.
Giant nauczał prostych zasad. Drążek nie kłamie. Jeśli chcesz szacunku, zapracuj na niego. Tu nie ma gangów, tu jest rodzina. I najważniejsze, nie chcę, żebyście trafili tam, skąd ja wróciłem. To była misja, nie projekt, nie hobby. Misja ratowania chłopaków, którzy mieli do wyboru drążek albo cela. I wtedy pojawił się ktoś, kto nadał temu ruchowi rozgłos na cały świat. Hannibal for King, legenda kontrolowania własnego ciała, ikona stylu, siły i płynności. Hannibal nie był tylko sportowcem, był symbolem nadziei, że możesz osiągnąć wszystko, jeśli pracujesz wystarczająco ciężko. Jego filmiki w internecie eksplodowały. Ludzie nie wierzyli, że człowiek może poruszać się z taką lekkością i jednocześnie siłą. Hannibal i Giant działali w różnych środowiskach. Ale łączyła ich ta sama idea – kalistenika jako ratunek. Kalistenika jako droga. To nie był przypadek, że ruch narodził się w Nowym Jorku. Tu ulica jest nauczycielem, a park ołtarzem. W Harlemie, Brooklynie i na Bronxie drążki były świadkami setek historii. W Wingate Park tworzyły się ekipy, które inspirowały świat. Bar Starts, Beast Mode, Sets and Reps. Każdy z nich czerpał z fundamentów pracy, dyscypliny, szacunku. A pod powierzchnią tego wszystkiego było coś głębszego. To nie był sport. To była alternatywa dla życia, które prowadzi do celi. Dlatego kalistenika tak szybko stała się globalnym fenomenem. Nie potrzebujesz pieniędzy, nie potrzebujesz siłowni. Potrzebujesz tylko decyzji, drążka i własnej woli. Dla wielu młodych ludzi stała się terapią. Sposobem na ucieczkę przed ulicą, uzależnieniami, depresją. Każdy ruch był lekcją pokory. Każde powtórzenie krokiem dalej od przeszłości. Kalistenika uczyła. Twoje ciało jest narzędziem, twoje życie twoim projektem. Dziś gigant jest żywą legendą. Człowiekiem, który swoją przemianą odmienił setki młodych żyć. Pokazał, że nawet jeśli świat spisał cię na straty, możesz wrócić silniejszy. Hannibal stał się ikoną, której ruchy zna cały świat. Naukowcy analizują jego kontrolę ciała, a trenerzy cytują jego słowa. Razem, choć każdy inną drogą, stworzyli fundament pod kulturę, którą znamy jako street workout. Kulturę, która połączyła siłę fizyczną z siłą charakteru. I właśnie dlatego ta historia trwa, bo kalistenika nie zaczęła się od treningów. Zaczęła się od walki o lepsze życie. Od człowieka, który wyszedł z więzienia, by ratować innych. Od drugiego, który pokazał światu, że ciało może być sztuką.
Od ulicy, która stała się areną przemiany. To nie jest sport, to ruch, to droga, to dziedzictwo. I dopóki istnieje drążek, legenda będzie żyć dalej.